Dziś wiem, że nie żyję już snem. Dziś mam życie w sobie i znam tego, który kocha, tego, który światłem jest. Boga, co położył śmierci kres. Dawajcie. Tyś jest Jezus, Tyś jest Pan. Jesteś święty, byłem brak. Ty zmieniłeś życie me. Dziś uwielbiam Jezus Cię. Tyś jest Jezus, Tyś jest Pan. Drugą. Jesteś święty, byłem brak. Ty zmieniłeś życie me. Dziś uwielbiam Jezus Cię. Mesjasz, Mesjasz! To cud, że tak to się stało. Mesjasz, Mesjasz, więcej! Twój duch mnie dzisiaj prowadzi. Mesjasz, Mesjasz! Na pewno nie zdradzi. Ważnie biegnę przez ten świat, nie licząc dni, nie licząc lat, wiedząc, że już znam miłości plan. Miłość ta, miłość ta trysnęła prosto z Jezusa ran, zmieniając życie mojego stan. Zapisała mnie do świętych ksiąg, dzisiaj rozpływam się w niej, miłości tej więcej.